Traore też jest takim piłkarzem, który nieźle gra głową, mimo niedużego wzrostu. To jest skoczny piłkarz i on też musi być kryty przy stałym fragmencie.
Mateusz Machaj, kolejna szansa dla niego przy rzucie wolnym. Machaj, gol! Wiśniewski! Znowu Wiśniewski! 1-0.
No tak, dobre miejsce, dobre dośrodkowanie. Taka piłka właściwie nie wiadomo, czy do wybicia przez obrońców, czy wyjście bramkarza. Nie wiem, na co liczyli w tym momencie obrońcy. Wiśniewski praktycznie tyłem do bramki stojąc, tylko tą piłkę dotknął. Zobaczmy. Tak, on już był właściwie za całą linią obrony.
Ładnie, technicznie podszedł do tej piłki, zresztą świetnie zagranej przez Machaja, trzeba przyznać. No kiedy człowiek jest plecami do bramki, kiedy ma taką pozycję jak tutaj Wiśniewski, to zawsze trudno jest strzelić gola. Trzeba przyznać, że Wiśniewski z technicznego punktu widzenia zrobił to wszystko doskonale. Tak jak mówiłem, gol w pierwszej kolejce ligowej, wcześniej w Pucharze Polski, teraz gol numer 2 w lidze tego piłkarza grającego z numerem 14 w Lechii Gdańsk.